Planujemy, tak jak w poprzednim roku, kontynuować tą naszą taką ideę wycieczek rowerowych. No i zrobimy w tym roku wycieczkę rowerową po ziemi opolskiej, a konkretnie po ziemi krapkowickiej. Jest kilkanaście różnych ciekawych miejsc. No i chcemy to zwiedzić i w towarzystwie przewodnika po prostu opowiedzieć sobie o historii tych miejsc. Są często takie miejsca zapomniane troszeczkę przez ludzi, które czasami nawet nie są uwzględnione gdzieś na mapie turystycznej. No a my to chcemy po prostu odkryć, pokazać naszym gościom. Wzorem roku poprzedniego zorganizujemy to online, czyli będzie możliwość za pomocą formularza zarejestrowania się na tą wycieczkę. No i tutaj chcemy dla pięćdziesięciu osób po prostu zrekruto-, przeprowadzić rekrutację i myślimy, że to będzie się spotykało z dosyć dużym zainteresowaniem. W tamtym roku pamiętam, że dosłownie w kilka dni te miejsca się rozeszły, no i wtedy już deklarowali goście, że z całą pewnością, jak będzie taka możliwość w tym roku, też wezmą udział w tym. Lipiec, sierpień, wrzesień, w tych miesiącach planujemy te, tą inwestycję.